Na początek próba dźwięku. Proszę się przedstawić.
Krzysztof Gierat. To ja, we własnej osobie. Organizatorzy, współpracownicy, tak, to jest dla mnie największy powód do dumy, największa satysfakcja. Jak potrafimy być razem, to wtedy potrafimy coś stworzyć. Czy w takim projekcie jak festiwal, czy, czy, czy w jakichś relacjach międzyludzkich. Tak, ludzie są zdecydowanie najważniejsi. Otwarcie festiwalu to są miotające mną emocje. Ja teraz nie wiem, co mam zrobić. Totalnie miotające, ponieważ powinien być gospodarzem, powinien powitać e, wszystkich ludzi, tych ważnych, tych mniej niby ważnych, ale ważnych dla mnie. Ale no, głównie powinienem się skoncentrować na poprowadzeniu tej gali. Tak się uparłem. No, filmy są najważniejsze. Tak? Filmy są absolutnie najważniejsze na tym festiwalu. Szukamy takich filmów, które są zwierciadłem tego świata, górnolotnie rzecz biorąc, bo chcemy, żeby to był film, który spowoduje, że ludzie wejdą do tego kina i już nie wyjdą przez tydzień. Ale chodzi nam o to, żeby to miało taki charakter klubu filmowego, gdzie zawsze jest spotkanie z twórcą. Czując niedosyt, bo spotkania są między seansami, pół godziny, trzeba biec na następny, trzeba zaczynać następny. Doszliśmy do wniosku, że może warto wprowadzić jeszcze jedną sekcję taką towarzyszącą, czyli K F F Talks. Nagroda Smoka Smoków została wymyślona tuż przed naszą kadencją, że się tak wyrażę. Rolą tego Smoka Smoków jest z jednej strony docenianie twórców znanych, ale też pokazywanie tych, którzy niekoniecznie są sławni, a warto pokazać ich twórczość.
C'est Dragon des dragons.
Ah, c'est le dragon des dragons.
Ah, c'est lourd.
Ah oui, c'est très lourd.
Kiedy zaczynałem, to wytykano nam właśnie, że nie ma takiego mocnego miejsca dla branży. Rzeczywiście, no, udało nam się w pewnym momencie, po pierwsze, stworzyć tu, w naszym zespole
Komórkę, która zaczęła to realizować.
oczywiście przy wsparciu zewnętrznych podmiotów. I, i to wszystko tutaj się dzieje jakby równolegle z festiwalem. Ci ludzie nie mają czasu właściwie na oglądanie filmów. Oni po prostu non-stop pracują nad tym, żeby rozwinąć swój projekt, żeby poznać jak najwięcej ludzi. A festiwal nadal trwa i trzeba go organizować.
Bardzo lubię wracać na Kazimierz i zawsze to jest absolutnie moment przełomowy. Prowadzimy do Alchemii, która jest no, miejscem absolutnie wyjątkowym. Welcome to, to the heart of Jewish Kazimierz. Potem cała ta fala wylewa się na zewnątrz i to jest dla mnie widok niebywały. Kocham ten widok, zawsze mnie niezwykle wzrusza. No i oczywiście zawsze marzyłem, żeby oprócz tej alchemii, gdzie zawsze ktoś zagra, żeby coś się jeszcze działo. Ale pomyślałem sobie, że o, może inaczej. Barbakan. W tym roku mamy absolutnie coś, coś, coś niezwykłego. Ja po prostu oglądałem malowanie tego murala z rozdziawioną gębą. No i stało się, jest, będzie. I będzie taką latarnią festiwalową, mam nadzieję, takim zaułkiem filmowym. Na trasie. Mural na trasie, która prowadzi do kin. My robimy ten festiwal w takim zasadniczym trzonie, ale dochodzą nowi ludzie, którzy ciągle coś wnoszą. Wiesz, ja, ja kocham iść o dziewiątej na odprawę, spotkać tych wszystkich ludzi. Oni dają jakby jakieś takie odbicie, wiesz, takie jak to światło tutaj, że, że chłonę tę energię. Chcemy iść do przodu, żeby nikt nie powiedział, a ten festiwal to już nuda, nic się nie dzieje. W związku z tym dochodzą te nowe elementy. Często ja ich nie, nie, nie rozumiem, wiesz. Bardzo będzie mi brakowało chyba właśnie takiej atmosfery wielodniowego przyjęcia, <laughs> wielodniowego podejmowania gości. Najbardziej lubię być w pełni od, od, od rana do nocy. I bywało rzeczywiście, że tym gospodarzem byłem do końca. Zamykałem bankiet często. Nie wiem, jak będzie w tym roku, może mi się uda. Nagrody krakowskie zawsze były bardzo cenione i były taką furtką do, do kariery światowej. Dla mnie też jeden z fantastycznych momentów, kiedy widzę szczęśliwych twórców. To jest dla mnie, no wtedy wiem, że warto robić ten festiwal. Na samym początku chciałem robić wszystko. Chciałem poprawiać każdy przecinek. Chciałem być programowym i administracyjnym, organizacyjnym, wszystko. I ja zauważyłem taką totalną ewolucję w trakcie tych lat, że ja zacząłem odpuszczać. Może to, że tak się działo i że tak się dzieje, to może to jest właśnie znak, że okej, może to już finał, może to już czas na kontynuację przez kogoś innego, który wprowadzi pewnie jakieś zmiany, a może coś zatrzyma. Może pewne rzeczy zrobiliśmy fajne i może powinny być dalej utrzymane.
Jakim jestem? No co? Mm. Krzysztof Gierat, po raz dwudziesty piąty dyrektor Krakowskiego Festiwalu Filmowego. Także to są moje wrażenia. A wasze?